Są dwie rzeczy, które najczęściej przypominają mi o tym, że nie mam już 20 lat. Lustro i długa trasa. Bo co kilka godzin muszę się zatrzymać, poruszać, tak żeby kości wskoczyły na swoje miejsce.
Grzesiek ma oczywiście coś, co to wskakiwanie przyspieszy i uprzyjemni. Ten tajemniczy sprzęt, jak widać, ma całkiem przyzwoity pokrowiec.
A zanim pokażę Wam, co to jest, to muszę Wam się do jednej rzeczy przyznać. Pokazałem Wam już prawie 200 gadżetów. I od samego początku prowadzę taki prywatny ranking. Czym jesteście najbardziej zainteresowani? I okazuje się, że maty i masażery znajdują się w czołówce. Dlatego dzisiaj kolejny masażer. Ale muszę Wam powiedzieć, że ten masażer jest naprawdę wyjątkowy.
Podobno likwiduje stres, uwalnia napięcie mięśni, poprawia ukrwienie komórek, a także uśmierza ból głowy i stawów. Jak to możliwe, by taka niepozorna mata czyniła takie czary? Wkrótce się dowiemy.
Nie, nie. Nie pomyliłem foteli. Celowo położyłem go na miejscu pasażera. Dlatego, że dla mnie osobiście ten masaż jest tak intensywny, że podczas jazdy na pewno nie byłbym się w stanie skupić. Dobra. Pilot. I gdzieś powinna być tutaj przejściówka pod 12 V. Dlatego, że ten masażer przystosowany jest również na 220 V, czyli możemy go używać w biurze, w domu dla celów relaksacyjnych. Wtyczka do gniazda zapalniczki. Teraz zobaczcie, co się będzie działo.
Jak to co? Włączamy dyskotekę. Panie proszą panów, myjemy szybki, wkręcamy żaróweczki. Trochę to hipnotyzujące.
Dwie kule krążą dookoła. A tak naprawdę to dwa zespoły kul, które krążą po orbicie, ale zobaczcie, powoli przesuwają się do góry. Cały czas wzdłuż, można powiedzieć, kręgosłupa. Od samych lędźwi po sam kark. Kolor czerwony, wyglądają, jakby były gorące. No i są ciepłe, dlatego że jest włączone ogrzewanie. Jak ogrzewanie wyłączę, to wtedy czerwony kolor gaśnie, ale włączymy ogrzewanko. Zobaczcie, co się dzieje z moimi palcami. Teraz docisnę te kulki bardzo mocno dłonią. No i zobaczcie, dają radę. Jest siła. Także nawet waga ciężka na tym masażerze nie zrobi żadnego wrażenia. Cały czas interesuje mnie, co tam jest w środku i nie byłbym sobą, gdybym tego nie rozebrał.
Na szczęście nie trzeba nic rozcinać, bo pokrowiec jest zdejmowany. Swoją drogą można go prać.
A? Zobaczcie, sprężynki, to dlatego się to tak dobrze do pleców układa.
Za naszą przyjemność odpowiadają te oto małe białe grzybki. To one udają dłonie masażysty.
Fajna konstrukcja, prosta. Kilka zębatek, mocny silnik, krańcówka, żeby wiedziało, dokąd ma chodzić. Zobaczcie te sprężynki tutaj. Aż mi się młode lata przypominają. Jak byłem dzieckiem i dostałem zabawkę, to za długo te zabawki nie działały. Zawsze musiałem rozebrać, zobaczyć, dlaczego to działa tak, a nie inaczej i z czego jest zbudowane.
Podgrzewacze i LEDy znajdują się tylko w tych większych grzybach.
Pokazywałem wam już różne masażery, no ale tamte to były bardziej urządzenia do głaskania, a tutaj to już nie tylko masaż, ale też fizjoterapia. No to co, jak już wiem, jak jest zbudowany, to składam go i trzeba z niego skorzystać.
Na szczęście mata nie skończyła tak jak Grześka zabawki z dzieciństwa. Nadal działa. Sprzęt imituje japoński masaż shiatsu, który usprawnia pracę całego organizmu, uwalnia zablokowaną energię i przywraca harmonię. Przy okazji powoduje, że powieki stają się cięższe, coraz cięższe. Dobrze, że jest wbudowany timer.
No muszę powiedzieć, że jest mi dobrze. Ale wiecie, kto jest drugi w kolejce do tego masażera? Mój tata. Zawsze jak przynoszę gadżety, to je przegląda, mówi fajne, fajne, albo po co to komu. A zobaczył ten masażer, spróbował i mówi: synu, to już wiesz, co mi masz kupić na urodziny.
Tak więc, synu, zacznij już zbierać, bo to nie jest tani, jednorazowy szmelc.